Witam, mamy następnego gościa, który skończył swój pobyt, w Cebicie. Kończysz ten pobyt.
Ale było to bardzo owocne. Witam, Marek Kaliński, www.remontomat.pl i www.youartme.com. Dwa portale.
Dobrze. Ty masz design, tak? Tam w swojej ofercie. Kto ten design kupuje od ciebie?
A wszyscy ci, którzy są znudzeni tym, co jest dostępne w klasycznej ofercie, jest to design artystyczny, to znaczy wkład merytoryczny dają nam współpracujący z nami artyści z ponad 30 krajów. Jest to bardzo duża grupa 60 artystów i na podstawie tego można kupić produkty pochodne, od bardzo prostych jak plakaty, aż po bardzo wyszukane jak fotele, meble, elementy dekoracji użytkowej wnętrz.
No i podobno masz jakąś dobrą propozycję.
Tak. W ogóle bardzo owocny CeBIT. Nie spodziewałem się, że targi informatyczne mogą naprawdę tak bardzo być owocne. Po pierwsze, remontomat.pl znalazł potencjalnych partnerów na bardzo szybką ekspansję niemiecką poprzez wspólne przedsięwzięcie. A powiem chwilę, remontomat.pl to pierwszy portal na świecie, i tu mówię naprawdę, który każdemu, nawet panu, państwu, pozwoli oszacować, ile będą kosztowały prace remontowe, wykończeniowe, budowlane w naszym mieszkaniu, domu. To zrobi absolutnie za darmo, absolutnie prosto, tak że każdy to zrozumie.
No to jaki jest biznesplan?
A biznesplan polega na tym, że my robimy to za darmo, natomiast
Producenci.
między innymi. Oprócz tego oczywiście firmy, bo ponieważ kiedy zakończymy naszą wycenę i uznamy, że to jest wynik, który nas satysfakcjonuje, jest to dobry benchmark, możemy to w formie zapytania, czyli kosztorysu ślepego, wysłać do firm budowlanych poprzez taki wielowspółczynnikowy kwantyfikujący nasze oczekiwania arkusz i wtedy te firmy odpowiadają. Tylko żeby...
I co? I to będzie w Niemczech teraz, tak?
Chcemy... Tak, odpaliliśmy to przed chwilą. Mamy niesamowitą ilość zapytań. Jesteśmy absolutnie w szoku, a spodziewaliśmy się tego wyniku po 3-4 miesiącach, nastał po miesiącu. Więc chcemy bardzo szybko przed konkurencją odpalić wersję niemiecką. Więc szukamy partnera, który pomógłby nam zrobić przez jakiś joint venture, od razu skopiować remontomat na rynek niemiecki i zainteresowanie jest absolutnie potężne. Byłem absolutnie w szoku.
To pewnie bazy danych zarówno wykonawców, jak i materiałów, tak i dostawców.
Materiały są w bardzo podobnej cenie. Ci sami producenci już produkują w Polsce, ci sami producenci produkują w Niemczech, więc ceny są podobne. Tak naprawdę zostaje tylko kwestia robocizny, kosztu robocizny i zebranie bazy danych firm remontowych, no i kwestie tłumaczeniowe, żeby to było bardzo dobrze dopasowane do rynku niemieckiego. Ale to jest wkład, który oczekujemy od takiego potencjalnego.
Czy macie potencjalnego partnera? Prawdopodobnie, tak?
Tak. Wyjeżdżamy przynajmniej z trzema otwartymi negocjacjami i wszystkie one nie są kurtuazyjne, ale naprawdę faktyczne. Pierwsze już są, jesteśmy już poumawiani w Toruniu.
Znakomicie, znakomicie. A drugi produkt?
youartme.com.
Dzisiaj miałem parę owocnych rozmów na temat tego, gdzie będziemy prezentowali naszych artystów i gdzie będziemy prezentowali nasze produkty. Pojawią się one, mam nadzieję, niedługo już w katalogach offline na terenie Niemiec. A też jakby firmy niemieckie chcą jakby ten model, bo to jest model platformy w pełni zautomatyzowanej, zobaczyć, na ile one mogą jakby z tego korzystać, więc było naprawdę owocnie.
Ale to wspominałeś o jednym partnerze, który szczególnie był dobry, tak? W tej dziedzinie. Ale to rozumiem, że nie możesz powiedzieć, tak?
Jeszcze nie chcę jeszcze zdradzać.
Nie, żeby nie Tak.
Tak. Wolałbym cieszyć się tym podpisaną umową i wtedy rzeczywiście ogłosić to, a wiem, że to taka jest najlepsza praktyka.
No tak, oczywiście.
Wiem, żeby nie...
Ale CeBIT był niezły.
Naprawdę, aż sam jestem zdziwiony, naprawdę duże wrażenie.
Dziękuję bardzo. Jeszcze przedstaw się.
Dzięki wielkie.